Jak każdego roku wywiesiło flagę. Biało-czerwone barwy widnieją także na masztach przed szkołami, urzędami i na ulicach. To wymowny gest, który dziś prosto wykonał, ale przez długie dziesięciolecia przy udziale około miliona wiernych na Jasnej Górze śluby narodu polskiego, modlitwę prymasa tysiąclecia Stefana Wyszyńskiego odczytał przewodniczący Episkopatu Polski. Na fotelu przeznaczonym dla prymasa Polski leżały wówczas biało-czerwone kwiaty. Kardynał Wyszyński przebywa w tym czasie.
Sobie odpowiedzieć na pytanie.
Czy zależy mu na ojczystym kraju, na tradycji, dokonania naszych przodków, kulturze i patriotyzmie? Czy w głębi serca każdego z nas tkwi miłość do ojczyzny bez względu na jej trudności i problemy? Czy wykazujemy determinację w tym, aby przekazać młodemu pokoleniu należytą wiedzę i prawdę o naszej ojczyźnie, o dokonaniach wszystkich ludzi, bez względu na przynależność polityczną, którym zależało na Polsce, naszej ojczystej ziemi, bohaterach walk o jej niepodległość na
Oraz poznać okoliczności, w jakich powstał ten szczególny dokument.
Maj, rocznica pięknych serc, maj, rocznica wielkich myśli. Tym, co dawno przeminęli, hołd składają ci, co przyszli. Choć przeminął dawno wiek, dawno hasła się zmieniły. Orzeł począł nowy bieg, lecz z przeszłości czerpał siły. Z tych w ciemnościach jasnych chwil, kiedy miłość pobratała w jedną całość Polski stany, miłość ponad wszystko trwała. Tym, co w Polsce dali myśli, aby stworzyć cud majowy, cześć z oddaniem złóżmy dziś, przed pamiątką chyląc głowy.
Zgoda Sejmu to sprawiła, że na wolność przy...
Przynajmniej.
Wszyscy zebrani, szanowni druhowie, mieszkańcy gminy Sadowne. Dzień Strażaka odbywa się w maju, a więc w tradycyjnym okresie strażackich uroczystości, spotkań i świętowania. Są też dni ochrony pożarowej, ale czas ten również skłania do rozważań i refleksji na temat trudów i niebezpieczeństw, jak również dumy i satysfakcji z pracy strażaków i ich działalności w ochotniczych strażach pożarnych. Bez żadnej przesady można powiedzieć, że strażacy się wzięli z potrzeby życia i zapewnienia bezpieczeństwa mieszkańcom. Istotą straży jest skuteczne przeciwstawianie się niebezpieczeństwu, które pojawia się nagle i nieoczekiwanie. Jest w tym niewątpliwie coś z samarytanizmu, ale przede wszystkim chęci godnego spełniania ratowniczego obowiązku, sprostania wyzwaniu, które stawia zagrożenie. Na jaką zasługujecie za to wszystko, co robicie. To dzisiejsze strażackie święto, święto Floriana. Pragnę wyrazić naszą olbrzymią wdzięczność i wieczną pamięć za te starania, w czasie których nie szczędziliście ani własnego zdrowia, ani własnego czasu. Dzisiejszy dzień to również okazja, aby złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia wszelkiej pomyślności, aby Wasza praca sprawiała Wam zawsze satysfakcję, a wdzięczność społeczności zawsze jej towarzyszyła. Dziękuję, życzę wszystkiego dobrego.
Sadowne nasze kochane, nasz mieszkańców co niemiara i strażaków ochotników, za to straży wieczna chwała. Hej, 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 strażacy, nasi dzielni chłopcy sadowiacy, gaszą pożar sikawkami, leją wodę strumieniami. Hej, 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 strażacy, nasi dzielni chłopcy sadowiacy, gaszą pożar sikawkami, leją wodę, hej, hej, hej. Kiedy syrena zawyje, straż szybko swój wóz szykuje, wszyscy razem przyjaciele, z komendantem na czele. Hej, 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 strażacy, nasi dzielni chłopcy sadowiacy, gaszą pożar Sikawkami leją wodę strumieniami. Hej, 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 strażacy, nasi dzielni chłopcy sadowiacy, gaszą pożar sikawkami, leją wodę, hej, hej, hej.
Proszę Państwa, to jest pokazane w takiej powolnej wersji, jeżeli przy takiej przedstawia się to inaczej trochę, ale tak.